Z wiekiem dorastamy, moi drodzy. Siema, witam was serdecznie. Ale mi jakiś e, czerwony pimpel wyszedł na nosie, nieważne. E, nagrywam e, filmik, żeby w sumie podzielić się opinią, moi drodzy. Mam dwadzieścia osiem lat aktualnie i e, z wiekiem zaczynam zauważać, że jestem coraz bardziej świadomy życia i siebie. Przed chwilą właśnie grałem w grę na komputerze i zacząłem mieć takie dziwne myśli i powiedziałem sobie, że wyjdę na dwór i poszedłem sobie na spacer. Powiem, powiem wam tak, w przyszłości jakbyście zaczęli mnie, że chcę wyjść na spacer gdzieś na dworze, e, grając w komputery czy w gry, to stwierdzilibyście, że jestem jakiś pany. <laughs> Ale dzisiaj powiem wam, że mózg mi powiedział, żebym wyszedł i powiem wam, czuję się o wiele lepiej. Spacer piętnastominutowy, trochę witaminy D. Zastanawiam się, bo y, do dwudziestego piątego roku życia nie ma takich jakichś takich przemyśleń, takich wiecie. A teraz y, jak podchodzę pod tą trzydziestkę tak powoli, to zas-, wiesz, wiecie, takie rzeczy są jak, nie wiem, nie jedz przed, przed snem, tak? E, wychodź częściej na dwór, jak możesz. Jakieś rozciąganie coś. Powiem wam, rozciąganie jest tak zajebiste dla organizmu, że no powinniście to robić codziennie, nie? Jak zacząłem dwa trzy miesiące temu rozciąganie robić, próbuję robić to codziennie, ale wiadomo, ciężko jest. Na przykład przez, robię przez cały tydzień rozciąganie, robię przerwę dwa trzy dni i zaczynam czuć, że, że ciało potrzebuje rozciągania, ale rozciąganie jest tak zajebiste dla organizmu, dla ciała. Ja się potem nie dziwię, że wiecie, ludzie mają po czterdzieści lat i te śmieszne shortsy są na internecie, że wchodzisz do auta i masz stęk w ból w kręgosłupie, bo, bo twój kręgosłup, kurwa, nie był rozciągany od trzydziestu lat i <laughs> próbujesz zrobić ukłon i nie możesz wstać. <laughs> Więc moi drodzy, zdrowie, zdrowie i jeszcze raz zdrowie. I jak będzie zdrowie, to będzie pieniądz, a jak będzie pieniądz, to będzie zdrowie. I, i, i tak się kręci, moi drodzy. Życzę wam miłego dnia. Ja właśnie wracam do chaty. E, piątek odpoczywam, bo jutro do roboty idę. Sobota, niedziela i też będę tam le-, latał w temacie. No i co? Trzymajcie się ciepło, życzę wam pięknego piątku, pięknego weekendu ciepłego, żebyście robili to, co fajne i, i zajebiste i trzymajcie się, się cześć i czołem. Yo!